Mieszkańcy Bytomia Odrzańskiego są przekonani, że w części miasta, w której we wczesnym średniowieczu był gród, jeszcze do dzisiaj straszy. Dlaczego to miejsce uchodzi za straszne, a także czy inne wydarzenia w dziejach Bytomia Odrzańskiego są równie magiczne, opowie bytomianin Andrzej Perlak.
To miejsce wzbudzało strach. W tysiąc sto dziewiątym roku kilkunastotysięczna armia cesarza niemieckiego Henryka piątego wolała je ominąć. Jeszcze dzisiaj miejsce to wzbudza respekt. Był to wczesnopaństwowy gród, Bytom, stanowiący strażnicę na linii Odry. Tutaj była siedziba kasztelana, tutaj stacjonowała załoga, która dbała o porządek na tym miejscu, w tej okolicy. Tutaj zbierano daninę dla księcia, tu wreszcie odbywały się sądy. Armia niemiecka wolała minąć to miejsce. Natomiast grodzianie byli tak pewni mocy tego miejsca, że zdecydowali się otworzyć bramy i wyjść przed wały. Wtedy rozegrała się pierwsza potyczka ze strony tych rycerzy niemieckich, którzy skręcili pod wały, chcąc u cesarza zapunktować poniekąd. No, nie wyszli na tym dobrze. Z- zapisał to wydarzenie e, nasz pierwszy kronikarz Gall Anonim. Po około stu latach istnienia, bo ten gród powstał około połowy jedenastego wieku, datę jego zniszczenia znamy dokładniej, to był rok tysiąc sto pięćdziesiąty siódmy. Zniszczyli go Polacy, wycofując się przed takimi siłami niemieckimi, przed którymi nie mieli szansy się obronić. Wobec tego spalili ten gród, jak i grody sąsiednie i w zasadzie to miejsce pozostało już nieużywane jako miejsce zamieszkania przez kilkaset lat.
Kościół świętego Hieronima, pierwotnie świętego Stefana, ma bardzo dawną metrykę sięgającą dwunastego wieku. Na tą dawność wskazuje między innymi fakt, że posadzka kościoła znajduje się o kilka stopni poniżej poziomu gruntu. Zwykle do kościoła wchodzi się nieco pod górkę. To jest świadectwo tego, że w Bytomiu po prostu na skutek pożarów, kataklizmów podnosił się poziom gruntu, gdyż dawne obiekty, budynki, gruz z nich nie były wywożone poza obręb miasta, tylko po rozrównaniu w tym samym miejscu stawiano kolejne obiekty. I stąd też poziom gruntu podniósł się o około metra. Również o dawności kościoła świadczą relikty w elewacji, które zostały wyeksponowane. Dawniejsze części są wybudowane z kamienia, zaznaczone są w elewacji jako kościół znacznie mniejszych rozmiarów. Później w związku ze wzrostem zaludnienia Bytomia, ze wzrostem liczby mieszkańców, kościół trzeba było powiększyć na przełomie piętnastego i szesnastego wieku. Ciekawostką tego kościoła, wieży tego kościoła są krzyże pokutne. One rzadko były umieszczane na terenie kościołów, a zwłaszcza wmurowywane w ich ściany. Krzyże pokutne to relikt prawa średniowiecznego, prawa lokalnego, rozpowszechnionego głównie na Śląsku, który mordercy, raczej zabójcy nieumyślnemu, pozwalał zachować życie po spełnieniu kilku warunków. Po pierwsze, po zapewnieniu synom ofiary zdobycia zawodu, wypłacenia córkom posagu, zapewnienia wdowie środków egzystencji, opłacenia piwa dla sądu oraz dodatkowy warunek wystawienia krzyża z narzędziem morderstwa w miejscu popełnienia tego morderstwa. Później, znacznie później te krzyże zostały przeniesione, górne ich części zostały obcięte i wmontowane w narożniki wieży naszego kościoła. Przy wejściu w portalu zaznaczone są okrągłe, dosyć głębokie wgłębienia. Są dwie hipotezy na ten temat. Jedna sugeruje, że są to pozostałości po pokucie, że wierni, wypełniając pokutę, wycierali stopniowo palcami tak głębokie dołki w świetnie wypalonej cegle. Natomiast druga, raczej bardziej prawdopodobna, wskazująca na pochodzenie tego portalu z czternastego wieku, kiedy już takich srogich pokut nie było, sugeruje, że raczej służyły one do wzniecania ognia przy pomocy krzesiw w czasie procesji wokół kościoła.
Stoimy przed portalem dawnego Gimnazjum Akademickiego Szonajchów. Funkcjonowało ono na początku siedemnastego wieku. Była to placówka szeroko znana nie tylko na Śląsku, ale i w krainach ościennych. Było to gimnazjum akademickie z konwiktem, czyli no, tak jakby z domem studenckim, z własną drukarnią. Sam widziałem w Ossolineum książki drukowane w tutejszej drukarni na początku siedemnastego wieku. No, jako uczelnia akademicka nie miała zbyt długiego żywota, gdyż na początku wojny trzydziestoletniej pierwszych zniszczeń dokonali tutaj polscy lisowczycy, a następnie decyzją cesarza Austrii Habsburga została ona zamknięta w latach dwudziestych. Przez sto lat budynek, czy właściwie ruiny gimnazjum czekały na lepsze czasy. Dopiero w połowie osiemnastego wieku, kiedy Fryderyk Wielki zdobył Śląsk dla Prus, zezwolił na przebudowę budynku dawnego gimnazjum na świątynię ewangelicką. W tym kształcie, w tej funkcji budynek przetrwał przez około dwieście lat do końca drugiej wojny światowej. Po drugiej wojnie światowej, ze względu na całkowitą wymianę ludności, ze względu na nieobecność luteranów, budynek stoi nieużywany. Bytomski rynek, no jeden chyba z najlepiej zachowanych w całym województwie lubuskim. Przeważająca część zabudowy pochodzi z osiemnastego dziewiętnastego wieku, ale mamy też kilka obiektów starszych. Za nami jeden z najpiękniejszych budynków, z najpiękniejszą fasadą, hotel pod Złotym Lwem, z pięknie polichromowanym stropem w sali na parterze. Po przeciwnej stronie rynku mamy ratusz bytomski z początku wieku siedemnastego, mniej więcej drugiej dekady siedemnastego wieku, z lat tysiąc sześćset piętnaście do sześćset osiemnaście. Ratusz zbudowany w dosyć nietypowym miejscu, mianowicie w narożniku w zachodniej pierzei rynku. Niektórzy mówią, że zrobiono to z oszczędności. Po pierwsze, nie trzeba było wstawiać z jednej strony okien, po drugie zyskano plac na targ, ponieważ tutaj na płycie rynku przed wiekami stało kilkanaście, około szesnastu czy osiemnastu lat piekarniczych, rzeźniczych tyle samo i innych. To było źródło dochodu miasta. Miasto Bytom i również i sam rynek przeżyły ogromną katastrofę u schyłku siedemnastego wieku.
Gigantyczny pożar, który strawił niemal całą zabudowę miasta. Straty były tak olbrzymie, że właściciele Bytomia, Szonajchowie, cesarz zezwolili wysłannikom społeczności bytomskiej na wystawienie tak zwanych listów proszalnych i z tymi listami ta delegacja jeździła, zbierając środki na odbudowę miasta. W ciągu kilku, kilkunastu lat Bytom odbudował się. Kamieniczka, hotel pod Złotym Lwem już pochodzi z tej odbudowy po katastrofalnym pożarze Bytomia. Fontanna jest obiektem dziewiętnastowiecznym. Bytomianie chlubią się, że cokolwiek przypomina brukselskiego sikającego chłopczyka. Podanie głosi, że została wystawiona dla uczczenia dziecka jest jednego z możnych bytomian, które utopiło się w nurtach Odry. W czternastym i piętnastym wieku Bytom był podzielony na dwie części. Część królewską, południowo-wschodnią. Rynek był podzielony po przekątnej i granica przebiegała do kościoła parafialnego i dalej ulicą Szeroką. W tym kierunku po przekątnej, w kierunku przeprawy na Odrze. Tradycja mówi, że częściami wspólnymi to był kościół, cmentarz i szubienica miejska. Na Odrze w tym miejscu już na początku siedemnastego wieku zbudowano most, który był własnością Szonajchów. Była to wielka konkurencja dla Głogowa i głogowianie bardzo dużo, dużo włożyli starań, żeby ten most przestał istnieć. Następnie przez całe wieki istniała tutaj tama, która spiętrzała wody Odry, napędzające młyn, gigantyczny młyn pra-, przemysłowy pracujący na rynek ponadlokalny. Te działania to były dzieła Szonajchów, panów na siedlisku, którzy mieli bardzo poważny wpływ również na funkcjonowanie Bytomia Odrzańskiego i jego najbliższej okolicy. Na początku dwudziestego wieku zarządzili oni i wyzwolili energię społeczną do budowy mostu na Odrze. Most ten istniał do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, był mostem płatnym. Został wysadzony przez Niemców wobec nacierającej armii radzieckiej. Most na Odrze projektował zielonogórski inżynier pracujący w Zastalu Beuchelt.
Był on zbudowany w kształcie takiego łuku przenoszącego obciążenia. Jezdnia była wykonana z dyli drewnianych. Po moście prowadziły również szyny kolejki wąskotorowej, która łączyła gminę, obecną gminę Siedlisko z bocznicą przy bytomskiej stacji kolejowej. Bytom Odrzański i Siedlisko stanowiły gospodarczą jedność. Łączyła te gminy Odra, która była przed wiekami ważnym szlakiem komunikacyjnym. Ona nie była przeszkodą, ona była najtańszą drogą. W dziewiętnastym wieku w Bytomiu Odrzańskim, przynajmniej w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, dziewczęta miały dobre możliwości korzystnego wydania się za mąż. Istniała u nas przystań oraz garnizon dragonów. Niestety w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku zaczęły się zmiany na gorsze. Mianowicie dziewczęta zatrudnione w piekarniach, których w Bytomiu było kilkanaście, sprzedawały zwyczajowo chleb na barkach, które cumowały w bytomskim porcie. Starsze koleżanki postanowiły ukrócić ten proceder, miały dość wieczornych hałasów i yy, przez swoich mężów wpłynęły na Radę Miejską, która zakazała handlu na barkach. Minęło ledwie trzydzieści lat, zbudowano w Bytomiu Odrzańskim linię kolejową i przeniesiono garnizon do Kożuchowa. Część do Kożuchowa, część do Głogowa. Od tego momentu Bytom stał się dla dziewcząt nieco mniej atrakcyjnym miastem.